Obierz i oczyść ze trzy jabłka, pokrojone skrop sokiem z cytryny lub limonki, żeby nie ściemniały. Dodaj trochę cukru i cynamonu. Wszystko wymieszaj. Potnij nasze jabłka w drobną kosteczkę. Będziesz potrzebował z pół kila ciasta francuskiego. Jeśli nie chce ci się robić, to sobie kup tak jak ja to zrobiłem. Rozwiń i przekrój na połowę, zaginając róg ciasta w trójkąt, odmierz równe kwadraty. Oznacz sobie przekątną i jedną część kwadratu natnij kilkukrotnie prostopadle do przekątnej. I rozbełtaj jedno jajo. Na każdą nieponacinaną część ciasta nałóż sporą ilość jabłek, możesz dodać rodzynki, jeśli masz, i posmaruj krawędzie jajkiem, aby szczelnie zamknąć ciasteczko. Możesz pomóc sobie widelcem. Rób to dokładnie i estetycznie. Posmaruj z wierzchu wszystkie ciastka pozostałym jajkiem i wstaw do pieca rozgrzanego na dwieście stopni na piętnaście dwadzieścia minut. Naszym ciasteczkom do pełni szczęścia potrzebna posypka z cukru pudru. Takie ciasteczka są przepychota. Jeśli w lodówce zalega ci ciasto francuskie, to jeszcze dziś zrób sobie z niego jabłkowe ciasteczka.